Pan Bóg stawia nam przed oczy dzisiaj obraz winnicy. Winnicy, którą założył, winnicę, winnicę, o którą się troszczył, zarówno w pierwszym czytaniu, w psalmie, w Ewangelii. Winnica, którą jest najpierw dom Izraela, a teraz my wszyscy, każdy z nas. Winnica, którą ustanowił na żyznym pagórku, winnica, którą okopał, otoczył murem, którą oczyścił z kamieni, której zasadził szlachetną winorośl, której zbudował wieżę, zbudował tłocznię i oddał w dzierżawę. Pan Bóg, jak potem sam mówi w pierwszym czytaniu, co jeszcze miałem uczynić w winnicy mojej, a nie uczyniłem. Pan Bóg, który zrobił wszystko, co mógł, aby ta winnica wydała owoce. Aby ta winnica, z tej winnicy miał plon jemu należny. Co jeszcze mogłem zrobić? Okopał, więc ochronił, zabezpieczył, czyścił z kamieni, a więc powyciągał wszystko to, co by mogło przeszkadzać w owocowaniu, przeszkadzać we wzroście. Dalej zbudował wieżę, by tam mogli być strażnicy i doglądać, czy coś się nie dzieje, czy, jak, czy jakiś dziki zwierz nie wchodzi, by się włamać i stratować, zaorać część winnicy, czy jakiś złodziej nie miał wejść. Wieża, by strzec, wreszcie tłocznia, aby winną winogrona móc przerobić na owoc, na produkt, z którego można korzystać. Pan Bóg zrobił wszystko, co mógł, aby winnica przynosiła plon. I tak, skoro, mówi dalej Pan Bóg do nas, skoro winnica zamiast winogron daje cierpkie jagody, mimo że Bóg zrobił wszystko, to Bóg mówi tak: rozbiorę żywopłot, rozwalę ogrodzenie, zamienię na pustynię, nie będzie plewiona, więc wyrosną chwasty i nie będzie deszczu.
Tak się stanie. Winnica zostanie zostawiona na pastwę losu. Czy tak jak podobnie stra stanie się z rolnikami, którzy nie oddawali plonu, nędzników marnie wytraci. Pan Bóg dzisiaj przestrzega każdego z nas, abyśmy nie stali się jak owa winnica, byśmy przynosili owoce, a nie cierpkie jagody, byśmy oddawali Bogu plon Jego, Jemu należny. Więc pierwsze, co potrzeba zrobić, to zobaczyć, co Pan zrobił dla mnie, dla każdego z nas. Pozwala mi żyć. Pozwala mi żyć. To jest pierwsze. Gdyby Pan Bóg nie chciał, w każdym momencie bym żył. Gdyby pewnego momentu pomyślał, a nie myślę o Adamie, byłbym zniknął. Każdy z nas żyje tylko dlatego, że Pan Bóg nieustannie każdego z nas chce, podtrzymuje w istnieniu. To jest pierwsze, co Pan Bóg zrobił, robi i będzie robił. Dalej, jak to mówi w Ewangelii, posyłał swoje sługi do winnicy. Te sługi obrazują proroków w Starym Testamencie. Opisują właśnie tych, którzy mówią Boże Słowo. I patrząc na historię zbawienia, Pan Bóg nieustannie posyła ludzi, którzy mówią Jego Słowo, którzy pokazują Jego obecność, Jego miłość. I Pan Bóg nieustannie to dla nas robi. Możemy przecież być na Eucharystii, możemy słuchać Słowa, możemy je czytać w domu. Możemy po prostu wziąć do ręki Pismo Święte. Można je kupić, nie wiem, za sześćdziesiąt złotych. Nie tak jak książkę w średniowieczu, na, za którą trzeba było zapłacić kilka wiosek, by mieć książkę i jeszcze umieć czytać. Pismo Święte tak łatwo dostępne. Dalej Chrystus oddał życie za nasze grzechy, choć nie musiał, ale chciał.
Otoczył murem, wykopał tłucznię, zbudował wieżę, oczyścił z kamieni. Dał nam wszystko. Daje nam siebie codziennie. I pytanie właśnie, które dzisiaj zadaje nam w tym słowie, czy ja to widzę, czy ja to doceniam i czy ja tego nie marnuję? Czy ja tego nie marnuję? Czy może uznałem, że mi się to należy, że sam sobie dobro wypracowałem? Tak jak ci rolnicy, którzy uznali winnicę za swoją, nie chcieli się dzielić. Jeszcze mało tego, tak siebie zatwardzili, tak stali się bezwzględni, że nie wahali się zabić. Zabić najpierw te sługi, które posyłał gospodarz, i zabić jego syna w końcu. Mówili do siebie, to jest dzielić, chodź, chodźcie, zabijmy go. Chodźcie, zabijmy go. Tak się dzieje, jeśli przestaję być wdzięczny. Tak się dzieje, gdy przestaję dostrzegać dobro, które otrzymuję, nie które jest moje, które otrzymuję. Kiedy brakuje w moim życiu wdzięczności, to może stać się tak, że w końcu, po jakimś czasie, okaże się, że będę głuchy na Boga, który do mnie mówi. Będę głuchy na Boga, który do mnie przychodzi. Jeśli zabraknie wdzięczności, to Pan dzisiaj mówi: Królestwo Boże będzie wam zabrane. Królestwo Boże będzie wam zabrane. I czytając te słowa, przynajmniej mnie przeszywa jakaś groza. Królestwo Boże będzie wam zabrane. Co to znaczy? Że skończę w piekle. Królestwo Boże będzie wam zabrane.
Jeśli przestaniesz być wdzięczny, Królestwo Boże będzie ci zabrane. Jeśli wzgardzisz darem Bożym, Królestwo Boże będzie ci zabrane. Jeśli będziesz gardził Eucharystią, Królestwo Boże będzie ci zabrane. Jeśli będziesz gardził Słowem Bożym, Królestwo Boże będzie ci zabrane. Jeśli będziesz się zajmował tym, co złe, Królestwo Boże będzie ci zabrane. Dlatego święty Paweł mówi dzisiaj, yy, bracia, wszystko, co jest prawdziwe, co godne, co sprawiedliwe, co czyste, co miłe, co zasługuje na uznanie, co jest jakąś cnotą czy czynem chwalebnym, to bierzcie pod rozwagę. Nie to, co fałszywe, nie to, co niegodne, nie to, co niesprawiedliwe, nie to, co nieczyste, brudne, nie to, co niemiłe, nie to, co godne pogardy, nie wady, nie haniebne czyny, nie obmowy, nie waśnie, nie spory, nie obmawianie, ale to, co dobre. Bo jeśli nie, to Królestwo Boże będzie ci zabrane. Pan Bóg zrobił wszystko. Wszystko, co mógł. Dał nawet swojego Syna. Daje swoje słowo. Daje siebie. Daje swoją miłość do końca. I do ostatniego tchu czeka na mnie i ciebie, na to, byś wydał owoc. Pan Bóg chce, byś żył w świadomości daru, byś żył we wdzięczności, byś żył ze świadomością, że nie musisz się o nic martwić, byś w każdej sprawie prośby przedstawiał Mu w modlitwie i błaganiu z dziękczynieniem, byś miał to, co dobre, prawdziwe i godne, sprawiedliwe, czyste na myśli, byś to tylko brał pod rozwagę, a nie brał pod rozwagę tego zła, byś tylko dobro brał pod rozwagę i je czynił. Bo Pan nie chce ci zabrać siebie. Pan nie chce ci zabrać siebie. Pan chce ci siebie dać. Byśmy, kochani, nigdy nie wzgardzili Bogiem.